Dzień dobry, we wtorek. Dzisiaj już zmiana pogody, zobaczcie, pochmurno, nie ma słoneczka, nic a nic, takie jest zaciągnięte niebieskie niebo, ale takie pochmurne. W mieszkaniu jest dość ciemno. No i dobrze, że wczoraj pojechaliśmy sobie na wycieczkę, bo dzisiaj już jest i chłodniej, i bez słońca, już nie byłoby takiego uroku. A dzisiaj jesteśmy w domku, bo mamy dużo do zrobienia. Dzieci już są po śniadaniu, jak słychać biegają. <laughs> A ja teraz na spokojnie sobie zjem swoje śniadanko. Ciemna bułeczka z serkiem i z pomidorkiem, sól, pieprz i oczywiście garnek wielki kawy, bo bez kawy dzisiaj będzie ciężko przy tej pogodzie. No i jestem, słuchajcie, po śniadaniu i powiem Wam, że nie mogę się zabrać za robotę. Zaraz podszykuję nam obiad, a mi się tak nie chce. Dobrze, że wczoraj pojechaliśmy sobie na tą wycieczkę, bo dzisiaj pogoda jest naprawdę, jest tak ciemno, jest tak pochmurno, w ogóle jest dużo chłodniej. Także taka nagła zmiana pogody. Jutro znowu ma być ciepło chyba bardzo i takie huśtawki pogodowe są w tym roku. Dzisiaj jesteśmy w domu, dlatego że mamy troszeczkę do zrobienia. Wieczorem Staś jeszcze ma trening. Także ja się zabieram dzisiaj za podszykowanie obiadu. Zaraz przygotuję mięso, bo mam filet z kurczaka, więc zrobię takie kotlety, takie schabiki drobiowe. I do nich chyba ugotuję ryż. Nie będziemy robić już ziemniaków, bo u nas dzieci w ogóle tak ziemniaków nie jedzą. Najwyżej tam pieczone, ale to raczej tylko Staś. Ja w ogóle nie jem ziemniaków, więc dzisiaj z ryżem tak na szybko. Do tego jakieś buraczki albo ogóreczek kiszony. No i taki będzie obiad. Także teraz umyję sobie mięso, przyprawię, podszykuję, a później, żeby już tylko było gotowe do obtoczenia i do smażenia. Mięsko podszykowane. Staś nawet był w sklepie po bułkę tartą, bo mam, ale chyba mi braknie do obtaczania tych kotletów, więc wolałam, żeby poszedł i kupił, bo jeszcze zanim deszcz pada, bo no naprawdę jest już u nas bardzo ciemno. A ja za chwilę Wam coś jeszcze pokażę, ale wiecie co, zapalę światło, bo naprawdę jest ciemno, a chcę Wam pokazać, jest bardziej żółto, ale Tak, coś Wam pokażę. Zobaczcie nasz super ekstra potłuczony żyrandol. Jedna ta bombka jest stłuczona już od jakiegoś czasu i tak się zastanawiałam, jaki ten żyrandol kupić. Już nie chcę takiego zwisającego, bo on jest tutaj długi. I już chciałam coś innego, coś bardziej nowoczesnego, coś bardziej takiego prostego, bardzo prostego, nic, żadnych lampionów, żadnych takich rzeczy. No i tutaj, zobaczcie, już stoi. Jest tutaj już paczka z nowym żyrandolem i właśnie ona będzie odpakowana, ale już nie dzisiaj na pewno, dlatego że dzisiaj na to nie ma czasu, więc on musi poczekać kilka dni. Natomiast żyrandol już jest kupiony, będzie zawieszony i na pewno go <laughs> pokażę, ale jest zupełnie inny niż ten, który teraz jest stłuczony. A tutaj, proszę, proszę, co ja tu mam? Walizkę mam, proszę Państwa, bo co? Bo znowu się pakujemy. Och, po prostu nie chce mi się dzisiaj już strasznie, ale co poradzić? Muszę nas spakować, dlatego że już jutro wyjeżdżamy i zabieramy Was ze sobą. A gdzie to się dowiecie w jutrzejszym vlogu i w kolejnych, dlatego że my będziemy bardzo teraz w trasie, bardzo objazdowo. 2 dni tu, 2 dni tu, tak 2 dni tu, wiecie, co drugi dzień gdzie indziej. Wszędzie Was ze sobą zabierzemy, wszystko pokażemy i właśnie na tym tygodniu vlogów to wszystko zobaczycie, także oglądajcie koniecznie i zasubskrybujcie kanał, żeby Was nic nie ominęło. Także ja muszę spakować dwie walizki, w jedną ja się spakuję z mężem, w drugą dzieci i jutro ruszamy w drogę. W każdym dniu Wam coś pokażę, w każdym dniu Was ze sobą zabiorę. Jutro będzie taki bardziej samochodowy chyba vlog, ale to się jeszcze okaże. No niekoniecznie całkiem, ale na pewno będziemy sporo w drodze. I tak, biorę się za pakowanie, póki jeszcze mam jakieś siły. Moja połóweczka już jest spakowana. O, ktoś dzwoni. Poczekajcie. Dobra, jestem. W tą część ja się spakowałam, a w tę się spakuje Przemek. On się sam spakuje, jak ja już pojadę ze Stasiem na trening. Więc moja część jest zrobiona i teraz idę wziąć drugą walizkę i będę pakować dzieci.
My już w samochodzie przyjechaliśmy właśnie na trening. Przywiozłam Stasia, także teraz mam półtorej godziny będę czekała na Stasia i będę czytała nową książkę, którą Wam oczywiście pokażę. Teraz idziemy się jeszcze, idziemy zapłacić za ten trening, za dzisiejsze zajęcia, także idziemy najpierw do biura, a później Stasiu idzie się przebierać do szatni i prosto na kort. Także lecimy. Okej, słuchajcie, będę czytała teraz nową książkę, dopiero zaczynam. Louis Vuitton. Ostatnio przeczytałam Dom Gucci i obejrzałam film Dom Gucci również. Fajnie, bardzo mi się podobał zarówno film, jak i książka. No oczywiście w książce więcej znacznie szczegółów. I co mogę powiedzieć, to w książce jest tak bardziej opisane od strony biznesowej takie prowadzenie firmy, od takiej strony interesów. Bardziej jest to pokazane oczywiście, opisane. Natomiast przeczytałam, obejrzałam, a teraz mam drugą z takiego świata mody książkę Louis Vuitton i będę sobie ją czytać na Stasia treningach i chyba wezmę ją ze sobą na wyjazd jutro. Pewnie nie będę miała czasu na wyjeździe, bo wiecie, no wyjazd jest dla dzieci, atrakcji moc, ale może jakoś wieczorem kilka stron się uda. Zobaczymy, ona nie jest gruba, więc może coś tam sobie przeczytam. Jest tu sporo zdjęć, nie ma za wiele czytania, także może się coś uda. Natomiast jest bardzo ładnie wydana. Natomiast ja jeszcze jedną ze świata mody mam książkę, ale to jak przeczytam tę i coś jeszcze, to później będzie kolejna. Staś już po treningu, jesteśmy już w samochodzie. Staś z rumieńcami, bo treningi są intensywne. Także siedzimy, właściwie to już jedziemy na stację benzynową, bo musimy zatankować auto na jutrzejszy wyjazd. No i co? Jadę do domu potem. Muszę jeszcze się wykąpać, umyć włosy, ogarnąć twarz, jakąś maseczkę, coś, żeby tam nie brać takich rzeczy. No a żeby mi nic tam nie nawyskakiwało, muszę troszkę dzisiaj nad tą twarzą popracować, że tak powiem. No i tyle, więc późno pójdę na pewno spać, bo do domu dotrzemy na 20, zanim się trochę ogarniemy, zanim coś tam, zanim się wykąpię i to wszystko zrobię. No to będzie na pewno późno. Jesteśmy w domu, dotarliśmy już po stacji benzynowej, po drobnych jeszcze zakupach na drogę i coś Wam pokażę, bo przyjechałam do domu, a tu niespodzianka.
Nowy żyrandol zawieszony. W innym jakimś vlogu pokażę go przy świetle dziennym, jak będzie wyłączony, bo na razie to żarów wydają, choć nie wszystkie są włączone, ale w końcu jest. Jeszcze na zakończenie tylko dodam, że na treningu przeczytałam prawie połowę tej książki Louis Vuitton. Jest super, świetna, szybko się czyta, bo tam naprawdę jest dużo zdjęć w tej książce, więc to tekstu nie jest wiele. Natomiast książka bardzo ciekawa, fajnie napisana, że tak naprawdę lekko, przyjemnie na odmurzenie się czyta, a fajna jakby historia marki, historia ludzi, którzy ją stworzyli i pracowali w niej. Także serdecznie polecam Louis Vuitton. No i tym oto akcentem kończę, bo idę za chwilę pod prysznic i spać, dlatego że jutro rano wstajemy i wyruszamy w drogę, także do zobaczenia już jutro.